Ole! Ole! O ty skubańcu. Myślałem, że zakwiczysz jak jakiś potwór. Ale tylko był dźwięk pierdzenia. Niesympatyczny jesteś, potworze. Koniec. Udało się. Czwarty zameczek. Czyli już za połową jesteśmy tej gry. O! To mnie zaskoczyłeś, Luigi. Pomysłowością. Myślałem, że będzie atomówka. Ludwig von Koopa. Dni tego kompy w zamku zostały zakończone. W zamku numer 4 zostały zakończone. Las iluzji jest następny. Mario i Luigi muszą spróbować ułożyć puzzle. Nie wiem. Zaraz się okaże. Biedna góra została lepiec. O kurde, to teraz ta mapa. Ja po prostu nienawidzę tego. Kurde. To jest po prostu las z życia wzięty. I tu nie mam na myśli takich drzewek czy coś, tylko tutaj, jak to w lesie każdy się gubi, no nie? I tutaj naprawdę się można zgubić. Nie chcę przesadzać, ale tutaj chyba jest tak, że jest po parę tych sekretnych rzeczy. Dobra, załatwimy ich tak. O ty. Dobra, zjadamy jabłuszka. Nie, ty chamie jeden. Kurde. Wnerwiacie mnie. Chociaż tę mapę jeszcze przejdę, żebyście wiecie. Widzieli, że ona jest naprawdę ciężka. Nie, co to ma być? Znikaj ode mnie. A gdybym... Kurde. To było nieuczciwe. Nie chcę go załatwić, chcę wziąć tę sprężynę. Ja pierdzielę, co za idiota. No co ty wyprawiasz? Chcesz się zabić?
No, no! Ty chamie jeden! Co za idiota. Ech. Ty pojebie, jak ci zaraz przypierdzielę, to zobaczysz. Nie, koniec, bo żyć tyle tracę, że... Save state i mam to gdzieś. Nie będę się męczyć. W sumie to co mi tam zależy, skoro... Nie to... O kurde, takie jaja. No to go wyplujemy gdzieś tutaj. O. Co ty robisz, idioto? Dobrze, że sobie zasejwowałem, bo by mnie już szlak trafił. Myślałem, że się jeszcze złoży. Do wszystkiego są zdolne te robaki. No to teraz pięknie. No to już olać to. Zobaczymy, czy ta sprężyna do czegoś się jeszcze przyda. No najwyraźniej nie. O, o, takie jaja. Nic mi nie zrobicie, mam pistolet. Kwiatkowy. Oskubany. No. A tu co będzie? O, takie coś. No to pokaż, na co cię stać. Luigi. No w sumie się to przydało. No, spadasz tutaj. Ło! No prawie by było.
Czy robić jeszcze? Nie wiem. No jak widzicie, podróżujemy po lesie. Ale to będą takie jaja, że normalnie i tak, i tak, i tak. No po prostu jaja. Jak berety. Z tym lasem. Nie wiem, czy w którymś miejscu to nawet są chyba dwa sekrety. Ale nie chcę przesadzać. To są moje tylko domysły. No co ty wyprawiasz, no? O, świetnie. Teraz będziesz szybko pływał. No i popływałeś sobie. No nie! Czy oni tacy muszą być? No. Szkoda, że się nie możesz rozpędzić. O, takie jaja. Tam jest rybka. A ja save state'a robię. Bo mi przypomina ta tabelka mała. Być może jest tu jakiś sekret, ale póki co przejdę jeszcze to. Jak na razie będę wszystko przechodził normalnie do końca, kurde, a potem będę szukał sekretów. A może się coś znajdzie z tych sekretów. Tylko teraz tak, czy iść tam? Czy jest warte zachodu? Nie wiem. No sekrecik. Dobra. No jak już jest sekret, no to trudno. A, chyba się domyślam. O, super. Nie spodziewałem się, ale dobra. Save state. Nawet się przed tym. A, powinienem... Wiem już, co powinienem zrobić. Nie, na odwrót. Cały czas się mylę. Tak? Nie, najpierw weźmiemy te.
Żeby mi nie przeszkadzały. Ciekawe, czy coś jest za te cudaki. Więcej tych monet, bo oni mają te szare monety. Bo nie przyglądałem się, to nie wiem. Nie! Dobra, pieprzyć to. Wnerwiłem się teraz, naprawdę. To już było chamskie. Dobra, odkryliśmy niebieski, czyli mamy już czerwony, żółty, zielony i niebieski i jeszcze nam został taki szary, ale nie jestem pewien, czy on w ogóle jest. Chyba jest, bo gdzieś tam widziałem na YouTubie. Chyba że to jest jako szary, nie pamiętam. Dobra, w takim bądź razie dziękuję wam za oglądanie tej takiej długiej sesji. No też wam pokazałem dużo sekrecików. Jak tu dojść do czwartego zamku i trochę inaczej. A gdyby ktoś się narzucał, o co chodzi z tymi gwiazdkami, no to zobaczycie, jak skończę tę grę. To będzie taki bonus. Bo i tak jest bonusowych trochę misji też. W każdym bądź razie żegnam się z wami. Na razie.